Chciałbym dzisiaj opowiedzieć o bardzo, bardzo ciekawej roślinie, jaką jest nieszpułka zwyczajna. Nieszpułka zwyczajna, czyli nieszpułka germańska. Bardzo ciekawy owoc, rzadko spotykana roślina, w naszej strefie klimatycznej nie choruje. W zasadzie szkodniki ją też omijają, a proszę zobaczyć, jaki przepiękny owoc. Taki ciekawy, troszkę podobny do głogu. Twardy jeszcze obecnie, ale niedługo po przymrozkach ona będzie już na tyle miękka, że będzie już można ją spokojnie jeść tak na żywca. Nieszpułka zwyczajna, którą tutaj widzimy, to jest coś, co może być wykorzystane w kuchni w sposób całkowicie dowolny, bo tak, i dżemiki, i różnego rodzaju nalewki. Może służyć jako również dodatek do pieczeni kaczki, do mięs, które wymagają cukrów, słodkich tutaj elementów. Rośnie praktycznie na każdej glebie, nie ma wymagań co do terenu. Najczęściej podkładką, którą stosujemy, jest grusza, więc tutaj jest bardzo tolerancyjna dla stanowisk. Po opadnięciu liści możemy sobie wyobrazić właśnie w zimie, praktycznie całą zimę wiszące te dekoracyjne, piękne owoce. Oczywiście nieszpułek jest bardzo dużo odmian. Nasza kolekcja szkółki obejmuje praktycznie chyba większość tych, które są znane w Europie. Możemy polecać wszystkie nieszpułki, ponieważ ich walory są podobne. Wielkość owocu jest różna, bo mamy tutaj tej wielkości owoc, ale oczywiście możemy również mieć prawie że raz taki duży. Bardzo polecamy wszystkie nieszpułki do ogrodów, do ogrodów przydomowych, do ogrodów miejskich. Nieszpułka nie jest rośliną w ogóle wymagającą czegokolwiek. Dziękuję bardzo za uwagę. Piotr Konieczko.